Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone 2 czerwca i zapraszam Was na Wasz króciutki horoskop roczny. Cóż takiego się wydarzy? Aura najbliższego roku mamy tutaj kartę studnia życzeń, która spełnić będzie Wasze życzenia. A więc co trzeba zrobić? Trzeba sobie to życzenie skonkretyzować, skrystalizować, stworzyć je, tak? Zapisać. Trzeba po prostu króciutkim zdaniem wyrazić to, o czym marzycie. Oczywiście, jeżeli do tej pory jeszcze tego nie macie tak przygotowanego. I wyobraźcie sobie tą studnię, wrzucajcie do niej to swoje marzenie i czekajcie po prostu na jego spełnienie się. Ta karta związana jest również z miesiącem wrześniem i związana jest z osobą spod znaku Panny, a więc dodatkowo, jeżeli dla Was miesiąc wrzesień, na ten miesiąc przewidujecie jakieś ważne wydarzenia, to bądźcie pewni, że wszystko pójdzie gładko, bardzo fajnie i sprawi Wam dużo radości. Jeżeli marzycie o kimś spod znaku Panny albo macie jakieś ważne wspólne sprawy do załatwienia z tym człowiekiem, to będzie również taki wszystko załatwione jak najbardziej pozytywnie. Co będzie trudno? Mamy tutaj kartę związaną z naprawianiem, z remontami, z budowlanymi pracami i z takimi remontami nie tylko budynków, ale również naszego życia, jakichś tam spraw, jakichś kontaktów. A więc i tutaj w tym temacie mogą nastąpić trochę problemiki, prawda? Będą opóźnienia, nie uda się z kimś dogadać, nie uda się z kimś skontaktować. Moi kochani, więcej cierpliwości i więcej dbałości o te rozmowy i o te kontakty, bo będzie w tym roku troszeczkę trudniej Wam z tym. A co będzie tutaj takiego radosnego? Jaka radosna niespodzianka? I mamy tutaj kartę związaną z takimi poważniejszymi sprawami urzędowymi, załatwianiem czegoś. A więc jeżeli czekacie na jakieś rozstrzygnięcie, rozstrzygające pismo ze strony urzędów, sądów, instytucji typu ZUS czy Urząd Podatkowy, czy jeszcze jakieś inne, to jak najbardziej te dokumenty przyjdą z takim pozytywnym dla Was akcentem. Jeżeli, może to być oczywiście, mogą to być sprawy, które dopiero w ciągu tego najbliższego roku wyjdą, a więc tutaj nie powiedziane, że to już jest sprawa, która się ciągnie. Może być to coś zupełnie nowego, co wyskoczy i uda się szybciutko to wszystko załatwić. Moi kochani, życzę Wam fantastycznego roku. Niech Wam się szczęści, niech tutaj szczęście, miłość, pieniążki płyną, spływają na Was jak ta manna z nieba. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia.